Cześć! Na początku tego wideo chciałbym powiedzieć, że nie potrzebuję żadnych subskrypcji, łapek w górę, komentarzy, a armia Krzycha, zadufana w swoim idolu, mam nadzieję, że w końcu otworzy oczy. Ale zacznijmy od początku. KRZYSZTOF GOLONKA twierdzi na swoim kanale, że jest mistrzem świata w trikach piłkarskich. I trudno się z tym nie zgodzić. Lecz warto tutaj dodać, że w podrzędnej konkurencji o nazwie Routine w 2011 roku. Już wam śpieszę z wyjaśnieniem, czym jest rutyna. To mała podrzędna konkurencja, która jest organizowana na przykład na 2 dni przed właściwymi zawodami, tylko po to, żeby freestylerzy zapoznali się z publiką, oswoili z piłką, żeby się nie nudzili, żeby mieli jak spędzić czas, żeby po prostu zawody wyglądały lepiej. I wiecie, mamy kilka takich podrzędnych konkurencji, na przykład Challenge, Sick 3 czy Iron Man i wszystkie te małe konkurencje nie mają nic wspólnego z największą konkurencją Battle, której zwycięzca rzeczywiście może się szczycić, że jest mistrzem świata, okej? W rutynie należy po prostu wykonać schemat trików pod muzykę, pod publikę, cokolwiek chcesz. Masz na to ograniczoną ilość czasu i po prostu robisz, co ci się podoba. I rzeczywiście KRZYSZTOF GOLONKA wygrał tę konkurencję. Ale kurwa w 2011 roku, więc proszę cię, nie nazywaj się mistrzem świata teraz, bo teraz to co najwyżej mógłbyś innym zawodnikom wiązać albo czyścić pumy. Ale przejdźmy do rzeczy, do największego kłamstwa, jakiego usłyszałem w całej swojej karierze freestylera.
Takie zawody odbywają się raz w roku w Pradze, nazywają się Superball. I spośród zawodników, którzy brało udział w eliminacjach, chyba było 300 zawodników z całego świata. Chyba było 300 zawodników z całego świata. 300. Pierwsza runda eliminacyjna, konsekwentna eliminacja zostaje 60 albo 32 zawodników. 32, przepraszam. Z 32 zostaje ósemka, która pokazuje swój ostatni show, tak zwane najlepszy układ petarda. O.
To już nawet Kondzio i jego słabe komba są bardziej przyzwoite. Stary! 300 zawodników w rutynie? Czy ty jesteś poważny? Śmiem twierdzić z całą stanowczością, że 300 osób to nie było na całym turnieju. Chyba że policzyłeś też publiczność. Ale żeby nie być gołosłownym, pozwoliłem napisać sobie do Lucaso. Lucaso jest głównym organizatorem Super Bowl i organizuje tą imprezę co roku od 2009. Warto dodać, że kategoria Routine w 2011 roku była dość świeżą konkurencją i większość osób zapisując się nie wiedziała tak właściwie, co będzie musiała robić. I tym sposobem niektórzy nie mieli muzyki pod swój układ, inni zapomnieli swojego układu, a zdarzały się osoby, które zapomniały piłkę na scenę. Tak więc napisałem do Lucaso z pytaniem. Lucaso, ile osób wzięło udział w rutynie w 2011 roku? I wiecie, co odpisał?
Że w jego archiwach widnieje 40 osób. Gdzie archiwa to zapewne jest jego lista osób zapisanych w danym roku. A jak wiemy, liczba osób startujących od liczby osób zapisanych zawsze się różni, bo ktoś się jednak zdecyduje nie startować, bo ktoś zapomni przyjechać na zawody, bo komuś nie pasują zasady i tak to mniej więcej wygląda. Tak więc podsumowując, w 2011 roku w kategorii Routine wzięło udział około 40 osób, co bardzo odbiega od twojej liczby 300, o której wspominasz w odcinku z Cezarym Pazurą. Ale jak my wszyscy freestylerzy wiemy, dużo lepiej brzmi pokonałem 300 zawodników z całego świata, niż pokonałem 40 zawodników w kategorii routine, w której nikt nie wiedział, o co chodzi 6 lat temu, a na dodatek nie przyjechałem na żadne zawody od tamtego czasu. Mam nadzieję, że Armia Krzycha po tym odcinku znajdzie sobie nowego idola, a nie człowieka, który pierdoli na prawo i lewo o tym, jakim to jest mistrzem świata, tym samym okłamując polskich znanych aktorów. Dziękuję.